Wysokie blondynki o niebieskich oczach można głównie spotkać w Niemczech. Chodzą z elegancją i niesamowitą pewnością siebie. A jeśli się im przyjrzeć, nie potrzebują nawet makijażu, ponieważ kobiety tutaj są naturalnie piękne i zmysłowe. To niesamowite, że można mieć partnera i żyć pełnią życia otoczonym tyloma pięknymi rzeczami. Chcesz poznać więcej o tym miejscu? Dołącz do nas. Ale zanim zaczniemy, pobierz nasz ekskluzywny przewodnik podróży z linku w bio i odkryj najlepsze porady na temat podróżowania po świecie. Nie przegap tego. Zapraszamy również do dołączenia do naszej społeczności, klikając przycisk subskrypcji i aktywując powiadomienia. Zostań z nami do końca tego filmu, aby dowiedzieć się więcej o tym wspaniałym kraju. Niemcy, oficjalnie znane jako Niemiecka Republika Federalna, to kraj położony w sercu Europy. Z bogatą historią sięgającą wieków, Niemcy były centrum innowacji, kultury i polityki. Ich różnorodność geograficzna, kulturowa i językowa sprawia, że jest to fascynująca nacja, zarówno dla mieszkańców, jak i turystów. Niemcy zajmują powierzchnię około 357 022 km2, co czyni je siódmym co do wielkości krajem w Europie. Graniczą na północy z Morzem Północnym i Bałtyckim, na wschodzie z Polską i Czechami, na południu z Austrią i Szwajcarią, a na zachodzie z Francją, Luksemburgiem, Belgią i Holandią. Dolny Ren na północnym zachodzie charakteryzuje się równinami i rzekami. Góry południowe zawierają Alpy Bawarskie, gdzie znajduje się najwyższy punkt kraju, Zugspitze. Lasy. Las Bawarski, Schwarzwald, jest słynny z gęstych lasów i tradycji. Jeziora i rzeki. Ren, Łaba i Dunaj to niektóre z najważniejszych rzek. Historia Niemiec jest skomplikowana i naznaczona okresami wielkiej chwały i zniszczeń. W starożytności region ten zamieszkiwały różne plemiona germańskie. W IX wieku Karol Wielki zjednoczył dużą część zachodniej Europy. Święte Cesarstwo Rzymskie Narodu Niemieckiego, założone w 962 roku, cesarstwo to trwało aż do 1806 roku i było mieszanką niemieckich i włoskich terytoriów. W 1517 roku Marcin Luter zakwestionował Kościół katolicki, co doprowadziło do istotnych zmian religijnych. Wojna trzydziestoletnia od 1618 Do 1648 roku ten konflikt zniszczył dużą część Niemiec. Obszar dzisiejszych Niemiec był zamieszkiwany od czasów prehistorycznych, ale musiały minąć wieki z licznymi migracjami, inwazjami i podbojami, aby ustaliły się narodowe cechy Niemców. W istocie Niemcy jako państwo zostały utworzone dopiero po założeniu Cesarstwa Niemieckiego w 1871 roku. Do tego czasu Niemcy były tworzone przez setki liderów i księstw, które, choć mówiły tym samym językiem i płaciły temu samemu cesarzowi, były de facto niezależne od siebie. Termin Deutsch, niemiecki, pochodzi z VIII wieku i odnosił się wówczas do wschodniej części Królestwa Franków, które obejmowało dzisiejszą Francję i Niemcy. Pochodzi od germańskiego Tautas, oznaczającego lud. Pierwsze niezależne bo niemieckie królestwo powstało w 919 roku w ramach Królestwa Germańskiego, które wyłoniło się z wschodnio-frankijskiego królestwa. Święte Cesarstwo Rzymskie Narodu Niemieckiego, Pierwsze Rzesza, zostało założone przez Ottona Wielkiego w 962 roku i istniało przez niemal 1000 lat, aż do jego rozbicia w 1806 roku podczas wojen napoleońskich. Pomimo długiej historii, nigdy nie przekształciło się w nowoczesne państwo narodowe, jak to miało miejsce u jego zachodnich sąsiadów. W 1990 roku, po upadku muru berlińskiego, w 1989 roku Niemcy zostały zjednoczone, co zakończyło zimną wojnę w Europie. Niemcy są federalną republiką parlamentarną. System polityczny oparty jest na demokracji reprezentatywnej, z silnym naciskiem na prawa człowieka. Kanclerz jest szefem rządu. Obecnie Olaf Scholz, od 2021 roku. Bundestag, parlament federalny, którego członkowie wybierani są co 4 lata. Bundesrat reprezentuje państwa federalne, Länder, i uczestniczy w ustawodawstwie. Niemcy mają największą gospodarkę w Europie i czwartą na świecie. Są znane z zaawansowanego przemysłu i nacisku na eksport. Oficjalną walutą jest euro, które wprowadzono w 2002 roku.
Niemcy to odpowiednie miejsce do zakładania rodziny, ponieważ oferują urlopy rodzicielskie i zasiłki, polityki równości i promowanie równego uczestnictwa w życiu zawodowym, zapewniające duże gwarancje dla tych, którzy chcą zostać rodzicami. Mają również efektywny system ochrony socjalnej. Na przykład istnieje urlop rodzicielski, w którym można przerwać pracę na maksymalnie 3 lata, aby opiekować się dziećmi, zwany Elternzeit, oraz specjalne zasiłki na ten czas. Kultura niemiecka jest bogata i zróżnicowana pod wpływem historii i różnych regionów. Niemcy wydały wielu znanych pisarzy, takich jak Johann Wolfgang von Goethe, Friedrich Schiller i Thomas Mann. Literatura niemiecka obejmuje od poezji romantycznej po współczesną krytykę społeczną. Niemcy są również słynne z klasycznych kompozytorów, takich jak Johann Sebastian Bach, Ludwig van Beethoven i Richard Wagner. Współcześnie mają również dynamiczną scenę muzyczną, obejmującą gatunki takie jak techno i rock. Od gotyckich katedr po modernizm Bauhausu niemiecka architektura jest różnorodna. Muzea, takie jak Muzeum Pergamońskie w Berlinie, przechowują bezcenne skarby artystyczne. Niemcy mają liczne tradycje kulturowe. Oktoberfest, słynne święto piwa w Monachium, jarmarki bożonarodzeniowe, uroczystości, które ozdabiają miasta w grudniu i karnawał, kolorowe festiwale w różnych regionach. Niemcy są domem dla kosmopolitycznych miast, oferujących szeroką gamę kultur oraz ogromną zdolność do przyjmowania imigrantów. W Niemczech mieszka około 22 milionów osób, które są imigrantami. Ponadto wolność religijna, prawa społeczne i różnorodność są zagwarantowane w tym kraju. Oprócz tych cennych informacji, jeśli jesteś zainteresowany przeprowadzką do Niemiec, czy to w celu nauki, pracy, czy po prostu aby cieszyć się wszystkim, co ten kraj ma do zaoferowania, istnieje kilka kluczowych kwestii, które powinieneś wziąć pod uwagę. Oficjalnym językiem jest niemiecki, który ma wiele dialektów regionalnych. Standardowy niemiecki jest używany w edukacji i mediach. Niemiecki system edukacyjny jest znany z wysokiej jakości. Edukacja jest obowiązkowa do 18 roku życia. Niemieckie uniwersytety są uznawane międzynarodowo, oferując edukację za darmo lub po niskich kosztach, nawet dla studentów międzynarodowych. Niemcy to społeczeństwo wielokulturowe z różnorodną populacją z powodu imigracji. Polityki społeczne są zaprojektowane, aby wspierać obywateli w takich dziedzinach jak zdrowie, edukacja i dobrobyt społeczny.
Jeśli chcesz mieszkać w Niemczech, pewnie to pierwsze pytanie, które pojawi się w Twojej głowie. Niemniej jednak odpowiedź nie jest jednoznaczna, ponieważ wymagania różnią się w zależności od różnych czynników. Zależą one od Twojej narodowości i celów. Oznacza to, że będą się różnić, jeśli pochodzisz z kraju należącego do Unii Europejskiej lub nie, lub jeśli chcesz studiować czy pracować na przykład. Informacje na temat umów, wymagań, procedur i możliwości można uzyskać w najbliższym konsulacie lub ambasadzie Niemiec. Może to obejmować nostryfikację Twoich dyplomów, wykupienie ubezpieczenia zdrowotnego lub udowodnienie, że masz miejsce do życia. Jednak nie jest to trudne, ponieważ przekonasz się, że życie w Niemczech oferuje doskonałą jakość życia, z wysokim poziomem bezpieczeństwa, dobrą infrastrukturą i solidnym systemem opieki społecznej. Niemieckie miasta są znane z czystości, efektywności i różnorodności kulturowej. Są to bardzo dobrze zorganizowane miasta, gdzie usługi publiczne są niezwykle efektywne. Istnieje wiele opcji, aby cieszyć się aktywnościami na świeżym powietrzu, wydarzeniami kulturalnymi i przyjemnym życiem towarzyskim, szczególnie w zimniejszych miesiącach. Niemcy to kraj o głębokim dziedzictwie historycznym i kulturowym, który potrafił dostosować się do współczesnych czasów. Ich silna gospodarka, stabilny system polityczny i bogate życie kulturalne sprawiają, że Niemcy to fascynujące miejsce do odkrywania zarówno dla turystów, jak i tych, którzy chcą tam zamieszkać. Połączenie tradycji i innowacji wciąż definiuje ich tożsamość w XXI wieku. To wszystko na dzisiaj. Nie zapomnij polubić naszego kanału i subskrybować, aby nie przegapić kolejnych przygód podczas odkrywania świata. Włącz powiadomienia, aby śledzić nasz content. Do zobaczenia wkrótce.